Witam Was wszystkich serdecznie. Kolejny wtorek, kolejna następna tura. Dzisiaj mamy ze sobą gościa specjalnego. Jest z nami Ola, która jest wolontariuszką w takiej akcji, która nazywa się Rzut na Wschód. Olu, przedstaw się.
Cześć, jestem Ola, no i jestem wolontariuszem w Rzucie na Wschód, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać.
A mogłabyś przybliżyć, czym ten Rzut na Wschód jest dokładnie?
Rzut na Wschód to konwent gier fabularnych, który organizowany jest przez Fundację Animatorów i Twórców Kultury Trach. Jesteśmy współfinansowani przez Urząd Miasta w Lublinie, a sponsorem generalnym całego eventu jest Hotel Arche w Lublinie. No i jeszcze oczywiście wspierają nas wydawnictwa gier fabularnych, czyli Copernicus Corporation, Stinger Press, Black Monk Games i Rebel.
A kiedy i gdzie będzie Rzut na Wschód?
Wszystko odbędzie się w hotelu Arche przy ulicy Zamojskiej w Lublinie szóstego i siódmego listopada, to sobota i niedziela. Jest to zupełnie darmowy event i dla wszystkich mogą grać dzieci, będzie o tym prelekcja na niedzielę, młodzież, dorośli i seniorzy i o tym będzie prelekcja z kolei w sobotę, także zapraszamy serdecznie wszystkie grupy wiekowe.
A i od której godziny będzie się to wydarzenie zaczynać i do kiedy, do której będzie trwało?
Najprawdopodobniej będzie od godziny dziesiątej, aczkolwiek jeszcze nie jesteśmy pewni. Jeszcze wciąż jesteśmy na etapie ustaleń, jak będzie najlepiej dla wszystkich.
Czyli rozumiem, że na waszym wydarzeniu będą informacje się pojawiały.
Tak, oczywiście.
Oczywiście zapraszamy wszystkich też do wzięcia udziału w wydarzeniu na Facebooku. Rzut na Wschód. Wydarzenie zostało udostępnione przez nasze radio, więc jeśli szukacie namiarów, to zapraszamy na fanpage naszego radia. I może, Olu, opowiesz, co będzie na tym wydarzeniu.
Na wydarzeniu będą przede wszystkim sesje R P G i różne punkty programu, jak, takie jak prelekcje i warsztaty. I prelekcje są tworzone przez no, właściwie osoby chętne i będą dotyczyć całego zakresu tego, co dotyczy gier fabularnych, czyli od jakby mieszania światów konwencji po bezpieczeństwo i higienę sesji. Każdy znajdzie coś dla siebie tak właściwie, bo jeszcze będziemy oprócz takich bardziej amatorskich, można to powiedzieć, prelekcji będziemy mieć takie z Copernicus Corporations i Stinger Press.
No to, czyli y, pełna gama y, tematów. Y, Teraz zrobimy krótką przerwę y, muzyczną i wrócimy zaraz do Was zaraz po przerwie. Y, Witamy Was po przerwie muzycznej. Y, Więc Olu, jakie sesje y, będzie można zagrać y, na wydarzeniu, na Rzucie na Wschód?
Będzie można zagrać w sesji w różnych systemach, w Warhammera czwartą edycję, w Dungeons and Dragons piątą edycję, Witchera, w Dwory Końca Świata, autorskie systemy, Zew Cthulhu, siódmą edycję i niewydany jeszcze w Polsce system Dread oraz będą także systemy od Tinker Press, takie wydane i takie dopiero zapowiedziane, więc same świeżości.
I gdzie można się zapisywać na tę sesję? Jeśli ktoś...
Jeszcze nie zdecydowaliśmy, bo rozważamy albo zapisy online, albo zapisy już na miejscu w sobotę rano. No i oba rozwiązania mają wady i zalety, co już wiemy z poprzednich wydarzeń tego typu, ale czekamy na wszelki feedback i podpowiedzi ze strony potencjalnych chętnych.
I rozumiem, wszystkie sesje są prowadzone na miejscu w hotelu Arche.
Tak, tak.
Nie przewidujecie sesji online?
Nie, jeśli nie zmieni się sytuacja epidemiczna, to wszystko odbędzie się stacjonarnie.
Super. A o czym będą prelekcje na wydarzeniu?
No właściwie cała tematyka, czyli od takich jakby Q and A wydawnictwa Rebel na temat R P G per se, to będą jeszcze na przykład prelekcje pokroju zaimki, jak ich używać, żeby mówić o takiej różnorodności w sesjach, inkluzywności, będzie o mapach, będzie też na przykład panel dyskusyjny grupy odkrywców niesamowitości.
I na wydarzeniu można też przeczytać, że będą prowadzone warsztaty. Jakbyś mogła przybliżyć, w jakich warsztatach będzie można wziąć udział?
Będzie jeden warsztat improwizacji, co jest bardzo dużą częścią R P G, nie da się ukryć. Będą również warsztaty tworzenia przygód dla potencjalnych mistrzów gry. Jeden będzie warsztat na takie jednostrowe, krótkie przygody i będzie też warsztat pisania scenariuszy takich na długie kampanie.
I to wszystko szóstego i siódmego listopada w hotelu Arche w Lublinie. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do wzięcia udziału i do śledzenia wydarzenia na Facebooku, gdzie będą pojawiały się wszystkie informacje. Teraz zapraszam ponownie na krótką przerwę muzyczną i przejdziemy do trochę luźniejszych tematów. Witam znowu wszystkich bardzo serdecznie po przerwie muzycznej. Olu, jakbyś mogła nam opowiedzieć, kiedy zaczęła się twoja przygoda z grami fabularnymi?
No jakieś jeszcze przed pandemią, jakieś dwa lata temu można powiedzieć, kiedy to znajomy doświadczony mistrz gry zaprosił mnie i moją koleżankę po prostu na taką jednorazową sesję, żeby, żebyśmy zobaczyły, z czym to się je.
I co to była za sesja?
To był, to była właściwie sesja bez systemu, a dotyczyła radzieckiej kopalni, w której byłyśmy inspektorkami i miałyśmy się zorientować, dlaczego giną tam ludzie.
I jak wspominasz tą sesję? Rozumiem, że cię zaciekawił temat gier fabularnych wtedy.
No tak, po prostu była to bardzo dobrze poprowadzona sesja, był klimat, dobrze się bawiłyśmy i <clears throat> no, powiem, że to było też dla mnie takie nietypowe, bo kiedyś sądziłam, że można grać tylko takie fantasy klasyczne w sesjach R P G, a można grać wszystko, co się chce. I to było dla mnie pozytywne zaskoczenie.
Masz już za sobą, jak dobrze liczę, ponad trzy lata doświadczenia w grach R P G, więc pewnie już trochę systemów i trochę w, w kilku sesjach wzięłaś udział. Jakbyś mogła nam powiedzieć, jaki jest twój ulubiony system i dlaczego właśnie ten system?
<clears throat> Głównie akurat prowadzę w autorskim systemie mojego znajomego, aczkolwiek jakbym miała taki wybrać system, który mi się podoba, to raczej bym jakby celowała w takie systemy prostsze, typu opowieści z pętli, coś, co nie wymaga jakby wertowania podręcznika przez wszystkich i da się w miarę tak łatwo wytłumaczyć, tylko doczytywać jakieś szczegóły. Aczkolwiek myślę, że też dla takich bardziej jakichś graczy nastawionych w takie fantasy, budowanie umiejętności, to jeszcze Dungeons and Dragons też jest bardzo dobrym systemem. To już jest kwestia, kto jaką edycję lubi.
A jakbyś mogła przybliżyć ten autorski system swojego znajomego, jaki to jest świat i na czym polega?
No, świat jest na zasadzie fantasy i jest to takie fantasy bardziej klasyczne, takie można powiedzieć trochę na wesoło. Jest to <clears throat> jakby powstał ten świat do, do mojego grania z chęcią takiego wyróżnienia się od takich na przykład światów z Warhammera. Gdzie no częściowo jest to takie trochę smutne, może dołujące, dużo przeciwności losu, a jestem raczej nastawiona na takie przyjemne granie z magią, z jakimiś gadającymi zwierzakami i system bazuje na żywiołach.
Jest to raczej dark fantasy, czy powiedziałeś, że takie smutne, przygnębiające?
No właśnie, żeby nie iść w takie dark fantasy, to też takie, no ciężko mi określić, bo też nie jest to high fantasy.
Nie, nie iść.
Jest to taki miks zależnie od tego, czego oczekują moi gracze w danej kampanii.
No, czyli w, tworzony świat na bieżąco troszkę.
Tak, tak.
Dobrze. A w jakim systemie, no lubisz, prowadzisz w tym systemie, a może taki system, w którym najbardziej lubisz? Jeśli to jest ten, no to jakby spoko.
Wy...
No tak, właściwie ten z, po prostu z prowadzenia, a z grania w inne systemy to jeszcze całkiem podobał mi się system Legenda Pięciu Kręgów. Chociaż tam ten lore, ten świat jest bardzo skomplikowany i mam wrażenie, że poza moim zasięgiem, ale sam system jest całkiem fajnie wymyślony.
Jakbyś mogła go pokrótce opisać, bo nie słyszałem o tym systemie nigdy wcześniej.
To jest właściwie system, który jakby jest połączony ze światem i on dotyczy samurajów. I są tam, jakby jest pięć kręgów, właściwie też żywiołów i chaosu. I tutaj jakby jest wbrew pozorom niekoniecznie nacisk na taką walkę, że kostki i tak dalej, tylko kostki raczej jakby są związane z pewnymi wyborami, których dokonujemy, dlatego w tym świecie ważna jest taka znajomość świata, znajomość różnego rodzaju jakby zachowań, jak y, takich poziomów społecznych i tak dalej. Taki dosyć sprzężony ze światem system, nie da się ukryć.
Czyli sama mechanika też odgrywa dużą rolę w narracji naszego bohatera.
Tak, tak.
Super. Teraz znowu zapraszam wszystkich na krótką przerwę muzyczną i wracamy do Was zaraz po przerwie. Muzyka zagrała, z nami jest Ola cały czas. Olu, czy masz jakąś sesję R P G, którą wspominasz w jakiś szczególny sposób i dlaczego właśnie tą sesję wspominasz w taki sposób?
Jest tak w sumie to jakby miała wybrać jakąś taką jedną sesję, to bym powiedziała, że to by była sesja, którą ja prowadziłam jako drugą. No i prowadziłam ją takim znajomym, którzy w sumie też nigdy nie grali w R P G. No i to było takie klasyczne fantasy, że tam wyruszamy w jakąś tam misję, kogoś tam eskortujemy, no i tyle. No i jakby nie, nie zapadłaby mi w pamięć, gdyby nie fakt, że przedstawiłam jakby postaci moich graczy ich dowódcy, który nazywał się Valeron. Przy czym moi gracze źle to usłyszeli i uparli się, że on nazywa się Baleron i cały czas wyobrażali go sobie w otoczeniu bardzo wielu kiełbas.
Rozumiem, czyli jedno przejęzyczenie robiło całą sesję już do końca.
Tak, tak, tak. Do tej pory wspominamy właśnie to przejęzyczenie i że król kiełbas, Lord Baleron.
Rozumiem. A oprócz gier fabularnych R P G, czy grasz też klasyczne planszówki?
Tak, jak mam tylko okazję, to gram. I no lubię, lubię gry od takich jakby niedzielnych po takie gry zaawansowane, gdzie się siedzi trzy cztery godziny.
A jakbyś miała wybrać jedną grę planszową, którą miałabyś zabrać na bezludną wyspę, oczywiście zakładając, że miałabyś też ludzi, z którymi mogłabyś nią grać na tej wyspie, to jaka by to gra była?
Zastanowiłabym się chyba nad terraformacją Marsa, no bo jest to dosyć rozbudowana gra, w którą można grać długo, ale też w sumie nie wiem, gdybym miała dostatecznie dużo ludzi, to wybrałabym grę na przykład taką jak Avalon, coś pokroju, niektórzy być może znają Mafię. Jest to taka gra ukrywania się i knucia wobec pozostałych graczy i jedna partia może zabrać pięć minut, a może zabrać godzinę, więc jakby to tylko zależy od naszego zaangażowania.
Bardzo dużo ostatnio słyszałem właśnie o terraformacji Marsa i przyznam sam, że zastanawiam się nad zakupem tej gry. Jakbyś mogła pokrótce opisać, na czym polega rozgrywka w tą planszówkę?
W terraformacji Marsa każdy z nas, jakby każdy z graczy jest korporacją, tak się to nazywa, losuje się karty korporacji i dostaje się pewne zasoby, w tym pieniądze, i za te zasoby trzeba kupować karty. I karty pozwalają nam wykonywać różne rzeczy, dosłownie, bo kart jest naprawdę tak gruba talia, że trzeba ją tasować jakby na, na pół, bo całej nie da się jej potasować. I chodzi o to, żeby terraformować Marsa po prostu, czyli podnieść temperaturę, umieścić oceany i dodać tlenu. I za każde dodanie właśnie jakby tych czynników dostajemy punkty i kto ma najwięcej punktów wygrywa. To jest taka gra, można powiedzieć, trochę strategiczna, ale też nie taka, że jak coś się zaplanuje na początku się zepsuje, to już wszystko jest do niczego, tylko można zmieniać strategię, patrzeć jak inni gracze grają, karty wybierać na każdym etapie. Także według mnie jest to bardzo fajna gra, bo jest dosyć nieprzewidywalna, można powiedzieć, bo jakby grałam w tą grę wielokrotnie, a są takie karty, co czasem <laughs> widzę pierwszy raz, bo po prostu mi się z tej grubej talii nie trafiły. No i też bardzo dużą zaletą Terraformacji Mars to jest to, że można grać samemu.
I zaletą też tej grubej talii jest fakt, że jeszcze można dołożyć do niej różnego rodzaju dodatki, więc pewnie talia się robi jeszcze grubsza.
Tak, tak, tak. No i to jeszcze, to niekoniecznie jakby wydłuża rozgrywkę i to też jest plus, bo często dodatki po prostu wydłużają rozgrywkę, a to no, dodatki w Marsie urozmaicają ją po prostu.
Czy są jakieś sposoby przeszkadzania graczom, którzy grają razem z nami?
Tak, jak najbardziej możemy im podkradać zasoby.
Super. Dziękuję Ci bardzo, Olu, za rozmowę, za wywiad. Jakbyś jeszcze raz mogła zaprosić wszystkich bardzo serdecznie na Rzut na Wschód i przypomnieć, kiedy i gdzie będzie to wydarzenie.
Nasz konwent gier fabularnych Rzut na Wschód odbędzie się w hotelu Arche przy Zamojskiej w Lublinie szóstego i siódmego listopada, czyli w sobotę i w niedzielę. <clears throat> Jest to darmowy event i dla wszystkich grup wiekowych. Także serdecznie zapraszamy. No i ja serdecznie zapraszam w imieniu Fundacji Animatorów i Twórców Kultury Trach.
Ja też również zapraszam bardzo wszystkich na wydarzenie w imieniu Radia Gabinetowego i zapowiadam również, że będziemy prowadzić relacje z całego eventu i na tym evencie będziemy i będziemy też relacjonować w radiu, będziemy nagrywać rozmowy z ludźmi i pewnie niektóre prelekcje. Zapraszam już teraz wszystkich do hotelu Arch, a osoby, które nie będą mogły się niestety pojawić, zapraszam do słuchania naszego radia. Też po całym evencie planujemy rzucić relacje wideo z komentarzem, więc zapraszamy już wszystkich do śledzenia naszych social mediów i do zobaczenia na Rzucie na Wschód. Dziękuję Ci bardzo, Olu, za rozmowę.
Do zobaczenia, dzięki za rozmowę.
Dzięki, do usłyszenia. Cześć.